Dzień dobry. Środa, godzina prawie dziesiąta. Dzisiaj znowu jestem średnio wyspany jakoś. Wczoraj byłem wyspany. A przedwczoraj byłem niewyspany. I teraz znów jestem średnio wyspany. Może jak wstanę na dół, zejdę, to będzie lepiej. Dziękuję.
Gdzie jest tata? Jest. Dokąd idziecie? Tam, tam? A, zjeżdżać na zjeżdżalni? I co, sam tutaj wejdziesz? No, jak tu się wchodzi? Pokaż nam wszystkim. Dokąd jedziesz? Tato? I kierujesz tym statkiem?
Się nie stało. Chodź, daj rączkę. Chodź. Daj rękę. Pokaż. Kawka, moi drodzy, dzień dobry. Witam ponownie. Wczoraj mieliśmy jechać na Malbork albo na Grunwald, ale nie wyszło, bo się dowiedzieliśmy, że, e, że na Malbork można albo w poniedziałek za darmo zwiedzać, a od wtorku do niedzieli jest e, płatne chyba czterdzieści złotych za osobę, ale od godziny siedemnastej trzydzieści tylko do dwudziestej trzydzieści. Więc słabiutko trochę. Ale możliwe, że dzisiaj pojedziemy. Jeszcze nie wiem. Się zobaczy. Ech, ale też myślimy, żeby dzisiaj iść na łódki. Na łódkę dokładnie. Tam się bujają dziady. O. A ja sobie popijam kawkę na leżaku. I dzisiaj znowu chyba nie mam gadane, bo jakiś jestem śpiący. Za długo spałem. Zauważyłem, że jak śpię do takiej dziesiątej, to, to potem mam takie przymułę ciągłą. Misio też jakiś jest zdenerwowany ciągle, wszystko mu nie pasuje. Na wszystko odpowiada nie. No więc jak wczoraj wstałem o tej siódmej czy siódmej trzydzieści, to było idealnie, miałem super rewelacyjny humor, nie byłem zaspany, a teraz mam przymułę wielką. Więc może pójdziemy właśnie na te, na te łódeczki, to się obudzimy trochę. I może Myszkowi się spodoba. Zobaczymy. Tak, Misio, idziemy na łódeczki. Na łódkę idziemy? Tak?
Tak. Zobaczymy. Dzisiaj też krzyczą w es em esach tutaj ostrzegających alertach R B C, R C B czy coś takiego, że będą burze z piorunami, żeby uważać. Więc mam nadzieję, że nas nie trafi nic na, na łódce przypadkiem, bo by była troszkę lipa. No i zobaczymy, czy Mieszko w ogóle wytrzyma na łódce tyle czasu. No i wylejesz, wylejesz, wylejesz rybki. O, poleciały rybki. Uwolniły się, tak? Super, brawo.
U nas od dzisiaj niestety, dzisiaj bardzo zła i napięta atmosfera. Mieszko ma już wielkiego siniaka na policzku. Kasior ma nerwa w policzku.
Hmm.
A żona jest poirytowana wszystkim po kolei.
No bo mi się na wszystko odpowiada nie. Pokazuje, że coś chce. Dajemy mu to, a on mówi, że nie. <laughs> I tak w kółko. Więc ciągle jest nie.
No.
Nie, nie, nie i płacz. I tak w kółko, w kółko, w kółko.
Mhm. Dzisiaj jest słaby dzień.
Nie wiem, czy to się nazywa bunt dwulatka, czy co, ale nie polecam.
Od samego momentu, kiedy wstał, tak naprawdę już się, już się zaczęło.
Hop.
A powinien się wyspać, bo poszedł spać około tam dziewiątej trzydzieści. A wstał o no ósmej trzydzieści. Więc nie powinno być najgorzej, ale niestety to nic nie działa jak w zegarku. Jeziorko dzisiaj jest puściutkie, w sumie jak codziennie. Nikogo tutaj z nami nie ma. Mieliśmy plan, żeby wziąć tą łódkę, tam gdzie Dominik właśnie stoi. E, tak, tak, tak. No, masz super zamek, tak? Mieliśmy zamiar wziąć tą łódkę, gdzie Dominik stoi, ale niestety, yy, znaczy stety, niestety nie chcemy ryzykować z nim, bo ten jego humor to jest taki, że pewnie byśmy wypłynęli, o, gdzieś tutaj i on już by mówił, że on już chce wracać, więc więcej zachodu niż to warte.
Chcesz większą rybkę? Daj zamek. Tata złowił zamek teraz.
Zobaczymy, jak później będzie się zachował. Jak mu przejdzie trochę ten bunt, kryzys i zły humor, to, to może się wybierzemy.
Ha. Płyniemy?
Pewnie byśmy wypłynęli, o, gdzieś tutaj i on już by mówił, że on już chce wracać.
Tata złowił zamek teraz. Pam, para, pa, pa, pa.
Opowiedz o tym, co się wydarzyło.
Mam nie trzymać, ty będziesz trzymał, tak? Dobrze. A chcesz coś powiedzieć do kamery? Powiedz cześć.
Cześć. Płyniemy sobie, moi drodzy, kajaczkiem. Boję się, że mi kamera wypadnie. Bo misio to ładnie siedzi, patrzcie. Żona kieruje naszym dwuosobowym autem, trzy, dwuipółosobowym. Ej, fajny kadr. O, tak będę mówił teraz do tylnej kamery, mam nadzieję, że przełączy. Żona kieruje naszym autem. Mrówka mi czerwona łaziła tutaj po ręku. I płyniemy. Tam jest taka fajna wyspa, gdzie siedzą sępy na nasze sępy, my tak to nazywamy. Siedzą ptaki po prostu na drzewie. Co, chcesz wrócić, misiu? Tak. Boisz się wody? Bo tu nic się nie dzieje, wiesz? Czy, czy chodzi ci o wózek, że zostawiliśmy wózek? Wózek zostawiliśmy, tak? No, wózek tam został, ale zaraz wrócimy po niego, wiesz? Moi drodzy, nie wiem, czy mnie słychać, mam nadzieję, że tak, bo będę wiosłował, więc trochę słabiej może być. Ale płyniemy kajaczkiem. Mam nadzieję, że kamera mi nie wypadnie, bo jest tak na e, słowo honoru, powiedzmy, przyczepiona. Będę starał się głośniej mówić, żeby tutaj mnie było słychać jakoś. Płynę właśnie na wyspę. Powinienem mieć teraz drugie GoPro przyczepione z przodu kajaka, żebyście co chwilę widzieli wyryw, ucinki z te. E, Jezu, jak to się nazywa? No kawałki pogadanki po prostu i w tle, żeby widać było, co jest przed kajakiem, a nie tylko na mnie kamera. Płyniemy sobie na wyspę, misio został z żoną tam na plaży, krzyczy ciągle nie, nie, tata, nie płyń. Ja wziąłem kapok, żeby się nie utopić. Dzisiaj mają być... E, przyszły, przyszedł jakiś alert E C B. Już wam mówiłem o tym, że ma właśnie padać, burza z piorunami i tak dalej, ale na razie no nie jest może słonecznie, ale w miarę okej, no. Tak ciepła, ciepło jest po prostu. Ja nie ukrywam, trochę boję się wody takiej otwartej. Nie wiem, co tam jest pode mną. Przecież tu może być nawet potwór z Loch Ness na dole. Ale kajaczkiem lubię pływać, bo u nas jest w Skierniewicach rzeka Rawka. Dużo osób tam przypływa w ogóle, żeby popływać sobie, przepłynąć się. Tylko tam jest bardzo, e, jakby to powiedzieć, jak zejdzie poziom wody, to trzeba przenosić kajak przez kłody. Może wam kiedyś nagram. Bardzo fajnie ogólnie tam jest, mi się podoba, bo jest akcja, jest adrenalinka, ciągle coś trzeba robić. A jak byliście kiedyś na Krutyni na przykład, czyli taka najpopularniejsza chyba trasa kajakowa, no to tam jest tak dla dzieci płytko bardzo, znaczy na, na Rawce też jest w miarę płytko, ale tam jest bardzo płytko i ten. I po prostu no nic się nie dzieje, po prostu płyniecie na Krutyni. A na tym trzeba tu przenieść kajak, tu pokombinować, to tam, to trochę dla dziecka też okej, ale nie aż tak. Kurde, krowa tam siedzi. W jeziorze krowa normalnie siedzi. Na brzegu, ale krowa. Ja pierdzielę. Może jak podpłynę, to wam pokażę.
Mogłem czapkę jakąś wziąć, bo trochę świeci mi w głowę i nie wiem, boli tutaj tak skóra, nie wiem, czy też macie tak, że jak ciągle robicie taką minę, bo wam świeci, to po chwili bolą te zmarszczki. Dobra, do krowy może potem podpłyniemy, a teraz płyniemy sobie <clears throat> na wyspę. Spróbuję wam ją pokazać zaraz, jak dopłyniemy. Bezpieczeństwo ponad wszystkim. O, zapinamy. No nie, obraca mnie. Ja nie chcę wzdłuż płynąć tutaj ech, wiatru. Tak jak mnie kieruje, tylko chciałem do wyspy. A kajak niestety ma to do siebie, znaczy większość takich wodnych urządzeń, że tak jak wiatr zawieje, tak mnie ciągnie prąd po prostu. A ja chcę pod prąd. Nie wiem, co to jest, moi drodzy, ale mnóstwo ptactwa tu siedzi, takiego dużego. Trochę wygląda jak czaple jakieś. Nie wiem, co to jest. Chciałbym podpłynąć bliżej, żebyście to widzieli, ale znosi mi kajak ciągle, nie mam jak wiosłować. Yy, jak trzymam kamerkę w ręku. Takie z wygiętymi szyjami, trochę jak gęsi, ale nie, no to czaple są chyba. No ze dwadzieścia ich tu siedzi. Na tym drzewie często siedzą też. Tak to mniej więcej, moi drodzy, wygląda. Opłynąłem tą wyspę właśnie z drugiej strony. O, tutaj zatrzymałem się na pniaku, trzymam się. I tu z żadnej strony nie ma wejścia, po prostu jest taka, taka wysepka cała w zaroślach i tyle, nie ma wejścia. Może jeszcze z tamtej strony będzie, ale szczerze w to wątpię. Kurde, powinienem mieć na klatę to. Yy, tą przyczepkę taką, to bym wam, o, w taki sposób ciągle relacjonował. Albo na głowę, to tam, gdzie bym się spojrzał, to tam by się nagrywał. Możecie mi powiedzieć właśnie, co lepiej. Czy wolelibyście z takiej perspektywy klaty, że ja obracam głowę i mnie... Znaczy nie widzicie, gdzie się patrzę, ale jest ciągle stabilnie z przodu. Czy wolicie właśnie z głowy, o, tak właśnie na głowie bym miał, to wtedy tam, gdzie się obrócę, tam, gdzie patrzę, to właśnie mnie, y, tam wy też patrzycie jakby. Tylko teraz mnie słabo słychać, bo, no bo mikrofon nie jest jakby z, skierowany w moją stronę, powiedzmy, tak? Więc są dwie opcje. O, patrzcie, takie coś tu leci. No dla mnie to czapla, nie wiem, nie znam się, ale kilka takich ptaków znam tylko. Płyniemy dalej. Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snów, ku brzegom angielskim już ruszać nam pora. Jesteśmy w Olsztynie, moi drodzy. Padał deszcz, mieliśmy jechać na Malbork, ale stwierdziliśmy, że jak ma tak lać, to bez sensu przecież, żeby w ogóle Tam jechać, bo będziemy tylko siedzieć w samochodzie. No więc pojechaliśmy do Olsztyna na jakieś jedzonko, żeby spędzić czas i zobaczymy, co tu się wydarzy, ale mega mi się podoba ten oto budynek z tej cegły takiej pięknej. Jezu, jakie to jest rewelacyjne. Zobaczcie, jaka ona jest stara, jaka, jaka przerobiona. Nie wiem, czy to jest biblioteka, czy co, ale tam widzę książki chyba w środku. Chyba książki. Nie, jakieś filmy tam są. Książki, filmy. Co to jest? Nie wiem. Chyba filmy. Może. Zobaczcie, jaka to jest cegła taka. Mm. Z takiej byśmy chcieli mieć dom. Znaczy elewację, powiedzmy. No. Tak więc idziemy na jedzonko.
Mieszko słyszy muzykę i od razu leci tańczyć. Tak? Idziesz tańczyć, Mieszko? Mieszko?
Zjedliśmy pierożki. Ja zjadłem ruskie, bo ruskich trzeba jeść. <clears throat> Znaczy pierożki. A żona zjadła jakie?
Mm, z indykiem, papryką, pieczarkami.
Z indykiem, papryką, pieczarkami. I sosem beszamel chyba, czy jakoś tak to się nazywało. A kurde, zapamiętałem. A Miesio zjadł zupkę rosołek z kluskami. I teraz opierdziela loda ananasowego.
Chyba żona.
Żona? Może i żona pierdziela loda. Kto to wie? Żona, opierdzielasz loda? Ananasowy dla misia i orzechowy dla żony. Albo dla nas, nie wiem. Dla nas? O, zimne, kurwa. Nie gryźcie lodów. Nie. To złe dla obydwu stron. Mocno. To nie spadnij. Bo będzie kolejny guz.
Mną miałeś być, nie tam, oj nie tam. Chabru bezmiar, magów krew i dom, i pusty dom. Razem ze mną miałeś być, nie z nią, oj nie Z nią. Właśnie wtedy przy tobie chcę być. Jeszcze raz!
Brawo!
Właśnie wtedy, gdy tobie chcę być.
Wracamy właśnie, moi drodzy, z Olsztyna. Olsztyna czy Olsztynka? Z Olsztyna wracamy, bo Olsztynek to ten mały z, z zarąbistymi jagodziankami. Eee, I wstąpiliśmy sobie na Burger Kinga. Takie bardzo zdrowe jedzonko, wiecie. Trzeba się dobrze odżywiać. Misio baje ogląda. Jemy jakieś pokety. Zawsze Whoopera, czy Hoopera, czy Opera, jak to się nazywa. Brałem tutaj. Whopper chyba. Whopper. Ale teraz był jakiś kuponik, więc wzięliśmy dwa takie pokety. W miarę okej, ale ja chyba wolę tego Whoopera. No. I jedziemy do domciu. Moi drodzy, wróciliśmy z Olsztyna. Ciągle nie mogę zapamiętać. Ech, jakieś inne nazwy mi przychodzą do głowy tych miast. Wróciliśmy z Olsztyna i dowiedzieliśmy się, że dzisiaj jest noc Kupały, czyli przesilenie letnie, tak? Najdłuższa noc, czy najdłuższy dzień? Już nie pamiętam. I ogólnie to jest takie święto yy, nie chrześcijańskie, tylko słowiańskie. Jedno z najważniejszych, tam jakieś tańce robią, ogniska rozpalają, e, zioła się zbiera, jakieś orgie i tak dalej. Proszę bardzo, więc wiecie, tutaj w tą noc y, mogą być, y, wiecie, takie dobra noc na igraszki, czy jak to tam y, można na to mówić, na seksy ogólnie, więc no, macie tutaj taką wymówkę, możecie powiedzieć swojej wybrance, że dzisiaj noc Kupały i no, a my sobie rozpalimy ognisko już tak <laughs> bez jaj i zobaczymy, czy, czy uda się w ogóle rozpalić, bo jest strasznie mokro. Drewno chyba jest też mokre, więc wątpię, żeby się udało, ale spróbujemy. Zobaczymy. Jeść nic tam nie będziemy, bo już jesteśmy najedzeni. Nawet nic nie kupiliśmy w sumie. Ale z- rozpalimy sobie tak klimatycznie, żeby było fajnie. No. I to na tyle dzisiaj chyba, moi drodzy. Trzymajcie się. Do zobaczenia jutro rano. Cześć!